W życiu każdego wzorowego pracownika, szczególnie w piątki, ważne jest kilka żelaznych zasad, których przestrzeganie jest kluczem do niewjebania się w weekendowe, dodatkowe zadania. Pierwsza z nich – nie spóźnij się. Kiedy już wyplujemy płuca i zrobimy cardio za cały następny tydzień, należy pamiętać o zasadzie drugiej. Jest nią nic innego jak precyzyjne unikanie szefa, szczególnie na korytarzu, gdzie najłatwiej o chujową, niezobowiązującą rozmowę, która kończy się dojebaniem nam czterystu zleceń z deadline'em na wczoraj. Oczywiście nasza praca w piątek nie może wyglądać normalnie. Najlepiej, żebyśmy byli pochłonięci robotą tak, jakby nie istniało nic poza nami i projektami do wykonania. Czwarta zasada jest niezwykle okrutna, ale prosta i skuteczna. Każde zadanie, jakie dostaliśmy dnia poprzedniego, należy najzwyczajniej w świecie zwalić na słabszego i głupszego kolegę.
To nie do ciebie? Kierownik? Stanek przy telefonie. Ale, ale chwila, spokojnie, panie kierowniku. Ale sekunda, proszę, przecież... Przecież, przecież to Dakanna miał być projekt. Tak, już, już, już idę.
Ach, bycie biurowym chujem trzeba mieć we krwi. Tego po prostu nie można się nauczyć. Ostatni punkt przetrwania i załatwienia tego dnia na cacy to zajebanie komuś dobrej herbaty z pudełka bez wzbudzania podejrzeń. Wielu ludzi biznesu jest zboczonych, jeżeli chodzi o płyny, jakie przyjmują. Dlatego znaleźć tu można oryginalne indyjskie herbatki dwanaście złotych za gram. Trzeba być pojebanym, żeby to pić, ale skoro leży za darmo, to trzeba być pojebanym, żeby nie korzystać.
No nie, no nie, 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 nie. Nie, nie, nie wierzę, po prostu nie wierzę. Co piątek jest to samo, co piątek jest to samo, co piątek ktoś musi po prostu moją herbatkę. Specjalnie, normalnie mama mi sprowadza z zagranicy herbatkę. I jak zwykle to samo. No nie, naprawdę, czy nie można, czy nie może być w tym kraju uczciwym? Co za świnie. Grzegorz, a co ty pijesz? Kap. Widziałeś kogoś tutaj? Jesteś moim świadkiem. Jeszcze raz taki numer ktoś mi odwali, to naprawdę obiecuję, pójdę do kierownika i się poskarżę, bo... Nie, nie do kierownika, do H R-u pójdę. Bo co to jest? Uczciwa firma? Kradną herbatę, co za... Przecież to nieludzkie jest, no... no. Pamiętaj, Grzesiek, jesteś świadkiem. Face to face.